Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Mansion. E, tutaj ostatnio sobie zakończyłem, słuchajcie, e, ale jeszcze wiecie co? Mm, może zanim pójdziemy na górę, chyba że to się jakoś łączy. E, mogę to zabrać? Mogę. To chciałbym jeszcze tą kuchnię, bo tylko w sumie ona mi została, prawda? Ewentualnie jeszcze tutaj coś jest, poczekajcie. No tak, bo po coś to jest. W każdym z tych pomieszczeń jakby te przedmioty się zużywa. Więc jeszcze tą kuchnię chciałbym, wiecie? I co ty tam masz? Coś tam jest, słuchajcie, ale co?
Something unlocked somewhere.
No właśnie. Więc jeszcze nie chcę iść na górę, wiecie? Bo najpierw jeszcze dół tutaj musimy poprzed-, poszpundzić troszkę. I wtedy dopiero. Tutaj w ogóle... Co? Tak jakby brakowało, słuchajcie. O, patrzcie na to. O. To się chyba otworzyło. Wow, jakieś sekretne przejście. No widzicie? Poszedłem w cholerę i o. Chryste panie, żarówka. Pełno kości. Uuu. O, tu jest jedna piłka. Co to jest? Jakieś piłeczki. Mogę to otworzyć?
Chest. Let's see what is inside.
W każdej chyba z tej skrzyni jest jakaś notatka, nie? Która tam nam wyjaśnia dalsze losy. A nie, coś innego. Co to jest?
Another piece of
A, bo ja mam już jeden. A mogę to połączyć? A, bo to takie jest całe ten, cała broszka jakby. Mhm. Eee! Boże, aż mnie czepło. Bier to. A tak szybko. No. Fu. Tylko że tam chyba mi jeszcze jakiejś jednej piłki brakuje, nie?
Nie, widzicie, że jeszcze jednej mi brakuje. Ciekawe, gdzie jest. I ona na pewno gdzieś tutaj jest. Właśnie o to chodzi, słuchajcie, że to trzeba dokładnie tutaj poszpundzić. W którym się kucało? A, tym. Może gdzieś tu pod stołem. W koszyczku gdzieś. Tu wyjście. Tu była, prawda? Wcześniej. To już sprawdzaliśmy. No nie? Pamiętacie? No i tutaj też było w kominku, prawda? No, także mi tu, słuchajcie, brakuje. Brakuje mi jednej piłki. Jeżeli w ogóle na tym to polega. Boże, jeszcze tu coś jest, czekajcie, bo tak... Nic się tu nie da otworzyć? Serio? Nie. No dobra. Chyba że po prostu te trzeba jeszcze poprzekręcać.
Ale widzicie, że sami, że a, nie mam tutaj jakby... Hmm. Nie mam jakby możliwości nic tutaj z tym zrobić. Ciekawe. Dobra. To mnie korci, wiecie? Kurde. O, widzicie? Coś tam jest. Dobra, mamy coś, słuchajcie. O. Może któraś pasuje, co? <clears throat> Naprawdę? No to muszę wszystko posprawdzać. Aha, bo... O! Co to jest? Dildo jakieś. Dobra. Nie no, jakiś wałeczek. A mogę... Aha. I co, nie mogę już więcej pootwierać nic? Co można tym wałeczkiem zrobić? Nie. Tu jeszcze coś. Dobra, mamy to. A wiecie co dziwne, że ja w poprzednim odcinku, e, poprzednich odcinkach jakoś tak nie poszpundziłem tutaj tak dokładnie. No. Zabieraj kluczyk. Co? Aha, się nie da. To może tym.
Aha. To nie, to jest po prostu papier. Folia aluminow-, aluminiowa. To je aluminium, to je nie... To je tego nie pomalujesz. Dobra, mam to. A się cholernie żarzy. To co robimy z tym? Gdzie to jest? To jest woda? To jest woda? Tak. Nie, bo myślałem, że trzeba, słuchajcie, nalać, ale nie, spoko. Dobra, mamy kluczyk. Już jest okej, bier. Kurde, cieszę się. Cieszę się, że jeszcze tutaj zszedłem, że nie poszliśmy do góry. To teraz, słuchajcie, może tym kluczem można otworzyć te szafki. Aha. No. Co to jest? Jakieś ciastka? Ciastka chyba to są, co? Sucharki jakieś, co? <clears throat> Jezu, on naprawdę mu cały czas podawali to jedzenie, wolał te suchary, bo po tym mięsie to żygał. Patrzcie, robale aż wyłażą. Fu. Mhm. Dziwota, że był chory, jak miało być inaczej. To już nie działa do tej. Mhm. Dobra. A do tej? Dobra. No ale wiecie, mamy to. Um, gdzie to można by było jeszcze pójść i... Jeszcze mamy takie jedno miejsce. To jest tam na górze.
O tu. O to mi chodziło. O te, czy mogę otworzyć te drzwi? Nie.
It seems I need to find another key.
Właśnie tu jeszcze bym chciał. Ciekawe, czy tutaj coś jeszcze można zrobić. O tu na przykład. A to do tego? A to nawet nie przymierzył. Chyba że poczekajcie, ja mogę zrobić coś takiego. E, gdzie to jest? O to. Mogę e, obciąć łańcuch tym? Da radę tędy przejść? O, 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 o. Wiecie, co chodzi? F. Cyk. Tak, dobra. Fajnie. Mhm. Masz to jeszcze? Co to jest? Kolejny kluczyk, ok. Tego nie można otworzyć już. Dobra, i te rzeczy tutaj nam są niepotrzebne. To może te teraz otworzę, albo którąś szafkę z kuchni. Nie. Tutaj, tak? Tak. Kolejna skrzynia. Co tym razem?
Another chest?
Ale ładna ta skrzynia. A, kolejny przedmiot. W sensie kolejny ten taki jakby promyk, albo jak to można nazwać? Taki płatek, o może tak. Tego kwiatka, czy co to, taki broszka.
Yet another piece of a medallion.
No, no, no. Raz, dwa, trzy. Już takie trzy mamy. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Jeszcze dziewięć, wow. Mhm. Tu wybita szyba. Tak ma być. O, tutaj jest jeszcze jakiś ten... Się właśnie dostać, wiecie, do tej latarni morskiej, tam gdzie ten wodospad. Szkoda, że za każdym razem trzeba gasić, że nie można z latarką z... przejść sobie. Wiecie, co mnie jeszcze korci? Jeszcze korci mnie ta bila, nie? Stół bilardowy, bo brakuje mi jednej bili.
No i tutaj w sumie. Czy można dziś przejść? Się zaciąłem? Słychać tylko ten wodospad, ale... Słabo coś słychać, nie? Ten wodospad. No, on się tylko odsuwa, nie? Czyli nasz bohater pływać nie potrafi. Dobra, tutaj chyba nic. Mówię, jeszcze bym się wrócił do tej kuchni tam. E, matko, nie na kuchni, tylko
Great.
stół bilardowy. A to sprawdzałem? Już klucza nie mam żadnego chyba. Wszystko zużyłem. Jeszcze tą bilę zobaczę, słuchajcie, czy gdzieś nie ma jej. E, a jak nie, no to trudno, idziemy na górę.
Pytanie na przykład, czy jeszcze możemy to przekręcać? Możemy. Więc na przykład, czy to nie byłby dobry pomysł, jakbyśmy wszystko poprzekręcali? Może by się coś jeszcze otworzyło? Wyłączyć światła się nie da. To są tylko buty, tu nikt nie stoi. Strzykawka. Gdzie tu można jeszcze tą ostatnią bilę zdobyć? Mogę rozbić? Zagrać w bilarda? Cholera, patrzcie, nie da rady, nie? Już kombinuję, ale wiecie co?
Ale wydaje mi się, że wymyślam. Nie ma gdzieś tu pod spodem czy coś? No nie wiem, dobra. Poddaję się. Bo żadnej, w żadnej lampie chyba nie ma. Tutaj nie ma to zależności, że tam są pojedyncze, a tu się trzy palą. Myśmy widzieli, że przenika na przykład, nie? Że tam jest bila. Chyba że wiecie co? Wezmę jeszcze, spróbuję tak, że wezmę jedną, jednego kija i połażę tutaj, bo może być tak, że tym kijem coś trzeba będzie strącić. E, tu nie wejdę z tym kijem. W sumie to ja chciałem rozbić bilę, a nie miałem, nie miałbym i tak i tak czym. Dobra, sprawdźmy tą górę. Będzie co będzie.
Nic. Dobra, a tu? A to od razu zejście. No dobra. Ciąg dalszy nastąpi. To co ja... Koniec? Aha, czyli tak to wygląda. Mhm. Czyli to jest dopiero pierwsza część, słuchajcie. No bardzo ładne, bardzo ładnie zrobione. Yy, ale nie powiedziałbym, że to jest horror. Bardziej takie właśnie przygodowa, przygodówka. Yy, nie wiem, czy właśnie, czy czasem nie, nie pominąłem tych, tych bil tutaj. Bo tak to czy coś, coś jeszcze? Że coś jeszcze byśmy pominęli? Kurde, nie mam za bardzo pomysłu, jeżeli chodzi o, czy coś pominęliśmy. Mam nadzieję, że wszystko udało mi się rozwiązać tak, jak powinno być. Eee, ciekawa historia, bym chciał wiedzieć po prostu, co, co dalej, dlaczego to tak wyszło, czy my, czy my się obudzimy z tego snu, e, czy, czy w ogóle ten nasz pacjent żyje, bo to są jakby te, te takie tutaj retrospekcje jakby tutaj jego, co on tutaj przeżywał, mieszkając w tym, w tej posiadłości. Ogólnie bardzo fajne, bardzo mi się podobało. Cieszę się, że to jest w ogóle też, wiecie, ja jestem takim maniakiem, jeżeli chodzi o pałace Dolnego Śląska, więc ja o tym wspominałem nieraz. To jest moja druga pasja, więc jakby tutaj ten Bożków strasznie mi przypadł do, do gustu. Ja wiem, że on tak wygląda, tak jak tutaj niektóre sale właśnie w tej grze tutaj pokazane. Fajnie, fajnie, to bardzo miłe, że autorzy inspirują się właśnie takimi miejscami. No to słuchajcie, to by było na tyle, więc jeżeli będzie jakaś druga część, oczywiście sobie znowu włączymy i, i przejdziemy. Hmm. A w zamian za tą grę coś innego znajdę. Też może coś takiego podobnego też właśnie, że będziemy gdzieś tam chodzić i rozwiązywać jakieś zagadki. Mam takie na oku dwie, też bym chciał je ograć. Więc no, do kolejnych serii mogę Was tylko zaprosić. Dziękuję, że byliście ze mną w tej serii i do następnego. Trzymajcie się, cześć.